W programie naszych prezenterów ubrał salon mody Wiedor, mieszczący się w Tarnowie przy ulicy Urszulańskiej 3.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś moim Państwa gościem jest Pan Ryszard Ścigała, radny Rady Miejskiej, prezes Zarządu Stowarzyszenia Tarnowianie. Witam Pana bardzo serdecznie.
Witam pięknie.
Panie prezesie, cały czas o tym dyskutujemy już od dłuższego czasu i zarówno w opinii publicznej, jak i w mediach na temat tego feralnego błędu wyborczego, który się pojawił. Stowarzyszenie Tarnowianie wydało w tej sprawie oświadczenie, twierdząc, że wiedzieliście Państwo o tym błędzie w dniu wyborów.
Proszę Pani, tak. Można powiedzieć, że była wiedza, że są nieprawidłowości, które zresztą zostały zgłoszone podczas samego aktu głosowania przez lidera okręgu numer 3 do obwodowej komisji wyborczej. Było to podczas aktu głosowania blisko po 20 godzinie. Oczywiście żyliśmy w niepewności, czy te nieprawidłowości rzeczywiście zaistniały, zwłaszcza że w sprawozdaniu Komisji Wyborczej pojawił się jeden głos na kandydata, którego praktycznie na listach nie było. W związku z tym też nie było pewności do momentu, kiedy sąd nie zarządził ponownej weryfikacji liczby głosów. Tutaj trzeba powiedzieć w ten sposób, że <clears throat> analizowaliśmy skutki. To jest oczywiste, że analizowaliśmy skutki. Z jednej strony jako stowarzyszenie czuliśmy się jak najbardziej poszkodowani, bo jeżeli brakło na listach kandydata przez nas zgłoszonego i który mógł uczestniczyć w wyborach, to siłą rzeczy obniża to siłę wszystkich głosów naszego stowarzyszenia, czyli...
A przepraszam, że przerwałam, on sam tego nie zauważył, że brakuje jego nazwiska, on sam tego nie zauważył.
Proszę? On akurat nie był w tym okręgu, to znaczy on nie głosował w tym okręgu, z tego okręgu startował, natomiast tej osoby tam nie było, więc to jest oczywiste, że nie mógł tego zgłosić, natomiast ten fakt został odnotowany i został zgłoszony do komisji, aczkolwiek już w końcówce samych wyborów.
Dlaczego tak późno zdecydowaliście się jednak na zgłoszenie tego wydarzenia?
Znaczy wydarzenie zostało zgłoszone do obwodowej komisji wyborczej podczas aktu głosowania. To już nie jest późno. To jest wtedy, kiedy to powinno było nastąpić. Natomiast ze zdziwieniem największym odnotowaliśmy, że jednak ten głos jest na kandydata, który nie istniał. Z jednej strony to obniża jeden głos, z jednej strony na pewno to obniżało nasz potencjał i sumaryczny wynik wyborczy, a z drugiej strony mogło sugerować, że ten kandydat nie cieszy się wystarczającym poparciem, bo jeden głos to nie jest rezultat, który mógłby być dla kogokolwiek satysfakcjonujący, to jest oczywiste. Natomiast do tych nieprawidłowości doszło i teraz trzeba się zastanowić, co dalej, jak z tego impasu trudnego wybrnąć. Ja osobiście uważam, że nie powinno nastąpić wygaszenie mandatu we wszystkich okręgach pozostałych, których wybory nie dotyczą, powtórzone wybory, jako że no, po krótkiej analizie nawet liczebności, progów i tak dalej, Nie powinno to mieć wpływu na kształt Rady Miasta.
Wpływu tak na kształt Rady Miejskiej.
Z drugiej strony, analizując nawet w stowarzyszeniu, czy powinniśmy na ten temat zabierać głos, uznaliśmy, że nie, ponieważ ryzyka związane z powtórzeniem wyborów są znacznie większe. No jedno chyba zostało ominięte, mówię chyba, bo nie wiem, czy nadzór wojewody zakwestionuje uchwałę budżetową, ale brak budżetu dla miasta Tarnowa to stanowiłby poważny problem dla miasta, zwłaszcza w kwestiach rozwojowych, ponieważ...
No ale koniec końcem będziemy mieć powtórzone wybory, jednak będą to dodatkowe wydatki, które będzie ponosić miasto.
A to jest zupełnie inna rzecz. To znaczy wydatki na wybory tak. I tutaj myślę, że nie tylko nasze ugrupowanie, ale wszystkie ugrupowania trzy, które oprócz nas zdobyły, przekroczyły progi i zdobyły mandaty wyborcze, mogą mieć określone roszczenia odnoszące się do kosztów, które trzeba będzie ponieść na te powtórzone wybory. No bo to będzie kampania wyborcza, nie mam jeszcze określonych, czy będą nowe limity, jak te limity będą wyglądać, czy komitety, które istniały w dacie wyborów pierwotnych, mogą dalej funkcjonować. Jest szereg pytań, na które trzeba odpowiedzieć, ale przede wszystkim to są koszty i podstawowa kwestia, jak namówić ludzi, żeby poszli i zagłosowali, no bo to w warunkach powtórzonych wyborów frekwencja może być znacznie, znacznie niższa, co oznacza, że można wypaczyć generalnie kształt tych wyborów i powiedzieć sobie, jakim poparciem społecznym będą się cieszyły osoby, które podejmą trud jeszcze raz startu w wyborach.
Dobrze.
Pozostaje jeszcze jedna trudna kwestia, praktycznie dla wszystkich komitetów, jak zachowają się osoby, które znajdowały się na dalszych listach, na dalszych miejscach list wyborczych, które siłą rzeczy nie uzyskują tak silnej pozycji i tak licznych głosów, jak ich zachęcić, żeby zechciały również pracować na tę listę. Więc mam nadzieję, że te powtórzone wybory też pokażą, że nie tylko partie, ale przede wszystkim tego rodzaju ugrupowanie jak nasze, apartyjne, bezpartyjne, jako jedyne reprezentowane w Radzie jako stowarzyszenie, komitet o charakterze absolutnie obywatelskim, że tą pozycję utrzymamy, odbudujemy, a być może, na co bardzo liczę, powtórzymy, poprawimy wynik i wprowadzimy drugiego radnego.
No właśnie, stoi Pan teraz po drugiej stronie barykady, można by powiedzieć, po stronie Rady Miejskiej. No jak się współpracuje w takiej dosyć takiej kuriozalnej, można powiedzieć, sytuacji? Większość Rady Miejskiej posiada prawo okrąg Prawa i Sprawiedliwości. No, prezydent Ciepiela nie jest aż tak komfortowej sytuacji, jak był Pan, kiedy był Pan szefem samorządu.
Znaczy, radzić sobie trzeba w każdej sytuacji, to znaczy po tej drugiej stronie barykady można powiedzieć, że stoję któryś raz, ponieważ piąty raz z rzędu zostałem wybrany radnym i bardzo się cieszę i dziękuję wyborcom, że zechcieli powierzyć mi ten mandat, wierząc, że moje doświadczenie, Dotychczasowa praca może przysłużyć się miastu i tak będę się starał działać. Sytuacja pana prezydenta Ciepieli oczywiście nie jest komfortowa, bo za każdym razem trzeba będzie zabiegać o większość. Na razie była kwestia budżetu. Bardzo dobrze, że skończyła się pozytywnie i nie wpadliśmy na przykład w sytuację braku czy nieuchwalonego budżetu w stan wygaszenia mandatów radnych, ale wierzę, że tutaj...
No ale z tego wszyscy sobie zdawali sprawę, dlatego też i prezydent musiał ugiąć się, jakby można rzec, pod tym, co chcieli uzyskać w budżecie radni miejsca, ale także oni musieli jednak podporządkować się woli prezydenta.
Tak, na pewno jest to okupione zmniejszeniem rezerwy inwestycyjnej, generalnie rezerwy budżetowej. Jest to czymś okupione, ale to był taki... <laughs> Głosowanie było takim głosowaniem rozsądku, że w tej sytuacji należy panu prezydentowi dać mandat zaufania, powiedzieć: ok, nie zagrażajmy wydatkom inwestycyjnym, wydatkom majątkowym, które siłą rzeczy mogły być wygaszone, na przykład uchwałą RIO, która przyjmowałaby prowizorium budżetowe. W związku z tym wszyscy wykazali się tutaj absolutnie dalekim rozsądkiem i wolą konsensusu i cieszę się, że ten budżet został uchwalony. Budżet niemały, no bo z 90...
No właśnie, jak pan ocenia ten budżet?
Oczywiście, jeżeli byśmy spojrzeli, że reprezentuje <clears throat> stowarzyszenie, które nie uczestniczy, że tak powiem, we władzy wykonawczej, mogę powiedzieć, że istnieje szereg zastrzeżeń co do kształtu budżetu. Z drugiej strony jednak jest to, tak jak powiedziałem, budżet konsensusu. Wydatki majątkowe na poziomie 90 milionów to jest spory wydatek. Zresztą jest to poziom, który był utrzymywany przez ostatnie 3-4 lata. Ja przypomnę, że jeszcze kilka lat temu to były wydatki na poziomie 20-30 milionów. To jest potrojenie skali wydatków na inwestycje miejskie, że wszystkie duże rzeczy, które zostały rozpoczęte, są kontynuowane. Myślę tutaj na przykład o tej części południowej od strony linii kolejowej, wydatki związane <clears throat> ze strefami aktywności gospodarczej.
Jeszcze gospodarczej.
Troszkę brakuje mi tutaj kroku dalszego w stronę informatyzacji, większej, głębszej informatyzacji. No ale pan prezydent stawia w tej chwili jako priorytet kwestię transportu zbiorowego. Oczywiście jest to pewnego rodzaju wizja, jest to kwestia kontynuacji strategii, która została przyjęta w 2011 roku. I ta strategia obejmuje szereg przedsięwzięć, które będą kontynuowane i w wystąpieniu programowym pana prezydenta odnotowaliśmy, że takie elementy się znalazły.
A jeżeli chodzi o zastrzeżenia, o których pan wspomniał?
Oczywiście są to zastrzeżenia co do inicjatyw lokalnych, dróg osiedlowych, oświetleń, hierarchizacji tych zadań.
Pan prezydent zrobił taki ukłon w stronę radnych indywidualnych, odchodząc od obiektywnych kryteriów, które powinny być zastosowane przy tego rodzaju przedsięwzięciach, ale rozumiemy też tą presję,
W pewnym sensie kupił sobie Radę Miejską.
w której się znalazł i w zasadzie myślę, że nie mógł postąpić inaczej.
Radni Prawa i Sprawiedliwości wypowiadają się w takim sensie, że jednym z największych problemów Tarnowa, z jakim musi się obecnie zmierzyć, to pytanie oddać czy nie oddać pieniądze za feralny łącznik autostradowy. Zdaniem stowarzyszenia, Pan jako przedstawiciel Stowarzyszenia Tarnowianie, jak Pan uważa, jak należy wybrnąć z tej sytuacji?
Stowarzyszenie nie zajmowało się tym problemem w sposób bezpośredni, ponieważ na razie spoglądaliśmy na przedsięwzięcia, które dotyczą większości mieszkańców, na przykład rozwiązania śmieciowe, na przykład studium uwarunkowań przestrzennych, rozwoju miasta. Więc to są rzeczy, na tematy których rozmawialiśmy, aczkolwiek stowarzyszenie jeszcze podczas mojej nieobecności dyskutowało na ten temat i stwierdziło, że nie powinniśmy tych pieniędzy oddawać. Chyba nie znamy przypadku na skali Polski, gdzie samorząd w takiej skali zdecydowałby się oddawać bez przymusu, bo tego przymusu jeszcze nie ma, prawda? I nie wiadomo, jakie będą finalne rozstrzygnięcia. To należy oczywiście do stosownych organów, ale również do wyceny skutków. Czy skutki są takie, że kwota, która była zakładana przez pana prezydenta Słomka Narożańskiego, jest adekwatna do skali nieprawidłowości, które zaistniały, bo trzeba powiedzieć, że zaistniały. Zresztą sam osobiście zgłaszałem miasto jako oskarżyciela posiłkowego w tej sprawie, aby wszystkie kwestie mogły być wyjaśnione. Dla mnie osobiście niepewność co do konieczności oddania jest na tyle duża, że na razie bym się przed takim zwrotem tej dotacji powstrzymywał, aczkolwiek wszystko trzeba dokładnie zbadać ryzyka i szanse, czyli przeprowadzić klasyczny rachunek kosztów i korzyści.
I tutaj pojawia się problem tych nieszczęsnych odsetek, które jednak rosną podobno z każdym dniem.
No tak, ale też nie wiemy od jakiej kwoty i czy od całości, czy nie od całości. Właśnie nie wiemy o tej skali. Więc to jest do zbadania. Wierzę, że ta skala jest znacznie mniejsza, ale to jest bez dostępu do materiałów nie mogę w tej kwestii wypowiadać się absolutnie autorytarnie.
Rozmawialiśmy na temat budżetu. Mówił Pan, że prezydent Ciepiela w pewnym sensie kontynuuje pewną strategię, która została założona jeszcze kilka lat temu. Pan uważa, że prezydent Ciepiela będzie takim kontynuatorem tej polityki, którą Pan kiedyś tam zapoczątkował podczas dwóch swoich kadencji?
Znaczy, chciałbym, żeby pan prezydent był takim kontynuatorem. Oczywiście po blisko 4 latach, 3 latach od uchwalenia strategii należy dokonać jakiejś, ładne słowo, ewaluacji, ale zbadania, co jest dobre, co powinniśmy kontynuować, gdzie powinniśmy położyć większy nacisk. Oczywiście miejsca pracy to jest to, co może być bolączką, czy jest bolączką Tarnowa. Stosowne miejsca pracy, które z kolei przekładają się na wielkość budżetu, jego dochodów, prawda, bo to jest udział od zarobków mieszkańców funkcjonujących na terenie Tarnowa, to jest udział w podatku dochodowym od firm, więc to jest jak gdyby to clue, na którym powinniśmy się koncentrować. Miasto musi być przyjazne.
Ale to nie są nowe pomysły, to jest już coś, co się pojawiło.
Miasto... Tak.
Więc w związku z tym na początku ten początek, ten start prezydenta Ciepieli, można powiedzieć, no jest to kontynuacja, nic jeszcze nowego swojego nie pokazał. Czego się możemy spodziewać?
Znaczy, oczywiście ja nie chcę być tutaj <clears throat> jakimś bardzo bezpośrednim orędownikiem pomysłu pana prezydenta Ciepieli, ale oczywiście dostrzegamy na przykład ideę ośrodka sportów paraolimpijskich w Tarnowie, czyli sięgnięcie po pieniądze na sport z innych zewnętrznych źródeł, bo tych wydatków potrzeba, bo oczywiście jeżeli popatrzymy na stan obiektów, ileś orlików wybudowaliśmy, ileś boisk przyszkolnych wybudowaliśmy. Pojawiły się duże rozwiązania z domem sportu. No ale popatrzmy na stadion miejski na przykład. On wymaga znacznie większych nakładów niż tylko monitoring wizyjny czy monitoring wejść. No to na to potrzeba środków i tutaj ten pomysł pana prezydenta uważam za słuszny, godny kontynuowania i takiego bardziej agresywnego sięgnięcia po środki zewnętrzne, żebyśmy mogli te tereny chociażby zrewitalizować. Myśleliśmy kiedyś o ponadregionalnym Centrum Sportu i Rekreacji Romanowicza Piaskówka w tamtych okolicach, przy terenach basenu. Ten pomysł na razie jest odłożony. No nie podoba mi się wygaszenie, chyba wygaszenie idei, którą kiedyś miałem na sztandarze, a mianowicie Centrum Usług Wspólnych dla sąsiednich gmin, przy okazji Centrum Administracyjne.
Administracyjnego. Właśnie to centrum administracyjne nie powstanie. Będzie modernizacja istniejących już obiektów Urzędu Miasta.
Znaczy ja uważam, że przy tej rozczłonkowaniu, zresztą powiem w ten sposób, kiedyś wykonywaliśmy dokładną, szczegółową analizę kosztów i korzyści. Czy takie centrum powinno powstać? Zostały one wyliczone w kwotach, czyli generalnie w środkach. Wyszło z tego, że takie centrum należy budować. Pani sekretarz miasta, pani Aleksandra Mizera, była odpowiedzialna za przygotowanie tej analizy i ta analiza była jednoznaczna. Przygotowaliśmy plan, przygotowaliśmy tereny. Targowica albo była Kapłanówka, jak ktoś woli. Był znakomitym pomysłem na ożywienie, bo przecież tuż obok mamy tereny bardzo zdekapitalizowane, które wymagają ożywienia. Więc to był taki pomysł na ten segment miasta. Jeżeli od tego odstępujemy, no to mówię, to z mojego punktu widzenia to jest źle. I nie był to budynek dla urzędników, tylko to miało powstać centrum. Zgodnie z tą ideą budowy silnego ośrodka regionalnego, przyciągnięcia tutaj nawet świadczenia usług informatycznych, teleinformatycznych, przetwarzania danych, gromadzenia dokumentacji. Ludzie, nie jeździcie do Krakowa, innych ośrodków Sącza, tylko tam mamy to w jednym miejscu.
Wszystko w jednym miejscu.
Można było się o to pokusić i trochę mi żal, że ta koncepcja, bo przecież trzeba sobie uświadomić, że również koncepcja architektoniczna została wybrana w konkursie i została zaakceptowana, zdobyła akceptację nie tylko grona, które tworzyło komisję konkursową, ale generalnie w dosyć szerokiej dyskusji.
Jeszcze jedna sprawa, którą chciałam zapytać, też dosyć kontrowersyjna, kwestia wszystkich ludzi prezydenta. Jest kilku wiceprezydentów, jest kilku pełnomocników. Pan jako były szef samorządu uważa, że naprawdę ci wszyscy ludzie są potrzebni, żeby zarządzać miastem.
Jest to ocena prezydenta Ciepieli. Ja nie korzystałem z aż tak szerokiego grona doradców, pełnomocników, chociaż też pojawiali się. To też trzeba powiedzieć, że u mnie też te funkcje były spełniane, ale chyba w mniejszej skali, znacznie mniejszej skali. No, pan prezydent uznał, że taka istnieje potrzeba, czyli potrzebuje sporo osób, które mają charakter pełnomocników. Tu jest inne pytanie, czy pełnomocnicy mają kompetencje. Czy są to osoby, które będą miały pełnomocnictwa do wydawania decyzji, bądź też decyzji zewnętrznych, czyli na rzecz mieszkańców przy zaspokajaniu potrzeb, czy też wewnętrznych dla swoich podwładnych pracowników itd., itd. No to jest to szerokie grono, takiej praktyki w urzędzie do tej pory nie było. Na razie przyglądamy się, ja tego ruchu jeszcze nie krytykuję.
Na koniec, panie prezesie, chciałam zapytać o kwestię osobistą. No, sprawa przeciągającego się terminu rozprawy.
Nie mogę zrozumieć, dlaczego sądy się przerzucają. Nie chcę wypowiadać się w mojej sprawie, żeby w żaden sposób nie wywierać jakiejkolwiek presji na jakikolwiek organ.
Jest pan zmęczony już?
Chciałbym powrócić do normalności.
Dziękuję.
Jeżeli mamy jeden sąd, Tarnów, Sącz, Wieliczka, Brzesko, no to wszystko dręczy, to wszystko męczy, a chciałbym już wrócić do normalności.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu. Do zobaczenia.